Martwi nas to, że ledwie miesiąc trwają rządy Prawa i Sprawiedliwości, a już rzuca się tym rządom kłody pod nogi. To poparcie tak wielu ludzi dzisiaj no, służy wyrażeniu właśnie tej woli. Polska potrzebuje wielkich zmian, zmian dla ludzi, z państwa, które potrzebuje państwa, które będzie troszczyć się o ludzi, także w tym obszarze sprawiedliwości. Dzisiaj fałszywi obrońcy Trybunału Konstytucyjnego e, mieszają w głowach Polakom, mówią o tym, że zagrożona jest demokracja, sami wywołali konflikt, który próbują teraz, e, stroją się w szaty fałszywych obrońców. Platforma, e, bo to ona politycznie organizowała ten marsz, e, protestowała sama przeciwko sobie, dlatego że przecież oni <laughs> zaatakowali Trybunał Konstytucyjny, oni wywołali ten konflikt. Bardzo dziwny marsz. Myślę, że Polakom trzeba cierpliwie tłumaczyć, tym, którzy dali się uwieść temu marszowi, że winę za cały konflikt, za, za, za to zamieszanie, które powstało w Polsce, ponosi Platforma Obywatelska, ale także ci, którzy milczeli wtedy, kiedy Platforma łamała konstytucję. Pan Petru nie protestował wtedy, kiedy w październiku wybierano sędziów z pogwałceniem konstytucji.